Właśnie zobaczmy Miłosza pierwsze kroki.
No właśnie, co?
No.
On głównie rękami macha.
Nie, on jakieś takie.
Ja to potem zaraz zmontuję, także dobra.
Poprawisz mnie?
Tak, dorobię ci.
Włosy tutaj na klacie.
Dobrze, takie wystające.
Takie wystające takie włosy.
Łyka.
I złoty łańcuch.
Dzięki. W tym pokoju zebrali się fani twórczości McKochmena.
Ten muzę tam odpal.
Valentine z pokoju.
Dobra.
I teraz MC Kochman! MC Kochman! MC Kochman!
Jezu, to stary durny płód.
A ty widziałeś tego skorka, jak on to kręci?
Gdzie?